Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Proszę zobaczyć listki selera naciowego, no bo same łodygi selera są już tutaj w sałatce. Tak właśnie w tym odcinku chciałbym Wam zaproponować seler naciowy, a dokładnie sałatkę z selera naciowego. Dużo osób nie jest przekonanych do tego selera, a to jest naprawdę smaczne i bardzo zdrowe warzywo. Zapraszam na film. Sałatka naprawdę bardzo prosta w przygotowaniu i rewelacyjna w smaku. A całą sałatkę zaczniemy od przygotowania sobie fileta z kurczaka. Ja mam tutaj dwie ćwiartki, około 400-500 gram, tyle to mniej więcej u mnie waży. I teraz dobrze je sobie umyję w zimnej wodzie i osuszę ręcznikami. Filet umyty, filet osuszony. Teraz sobie zaczniemy fileta kroić. Chciałbym tutaj jeszcze Wam powiedzieć, że równie dobrze możemy tutaj użyć fileta z indyka. Jak najbardziej. Ja akurat dzisiaj nie dostałem fileta z indyka, bo normalnie pewnie robiłbym to z fileta z indyka. A jak będziemy sobie go kroić? W paseczki i w kosteczkę. No kosteczkę nie kroimy za dużą, najlepiej taką około 1,5 cm, mniej więcej na 1,5 cm, ale oczywiście to też już w zależności od tego, jak preferujecie. Ja kroję taką kosteczkę, proszę zobaczyć. I tak sobie właśnie skroję te dwie ćwiartki z fileta. No i mięso mam skrojone w kosteczkę. Proszę bardzo, teraz jedna cebulka. Cebulkę będziemy sobie już kroić w zależności od waszego upodobania. Ja sobie po prostu tutaj przekroiłem na pół, teraz na trzy części i w taką właśnie o kosteczkę, nie za grubą, nie za cienką, ale to już wszystko zależy od tego, jak wy preferujecie. Proszę bardzo, tak cebulka w zupełności wystarczy. Cebulka wylądowała już w mięsku, no to teraz zaczniemy sobie to przyprawiać. No wiadomo, sałatka będzie z selerem naciowym, więc obowiązkowo tutaj muszę dodać rozmarynu. Rozmaryn mam sypany. W następnej kolejności dodam tutaj kuminu. Pamiętajcie, nie mylcie kuminu z kminkiem, bo to całkiem dwie inne przyprawy. Jak widzicie, kumin mam takie samo w ziarnach, tak jak miałem rozmaryn. Teraz, co tutaj dodam? Czosnek niedźwiedzi, czosnku niedźwiedziego, cała taka mała łyżeczka. I teraz tylko sól. Sól oczywiście dajemy według swojego uznania. Ja tutaj dałem niecałą małą łyżeczkę i oczywiście pieprzu. Pieprzu nie za dużo, żeby też to nie było za ostre.
Teraz co tu jeszcze dodam? No myślę, że dość ważny składnik, miód. Miód tutaj doda słodkości. Kto jadł seler naciowy, wie, jak smakuje, ma swój specyficzny smak, więc miód tutaj jest mile wskazany, a będzie komponował się z sałatką naprawdę wyśmienicie. Proszę zobaczyć, mam już tutaj wszystko. Teraz musimy to wszystko ze sobą dobrze wymieszać, tak żeby te wszystkie przyprawy tutaj połączyły się z mięsem, z cebulą, z miodem. I teraz jak to wszystko będziemy mieli przemieszane, odstawiamy sobie to do lodówki na minimum 2-3 godzinki, tak żeby sobie to wszystko dobrze przeszło. Oczywiście też możemy to zostawić na 5-10 minutek i zacząć sobie to obsmażać bezpośrednio, ale zalecam, żebyśmy zawsze sobie to trochę tak 2-3 godzinki potrzymali. Ja mam swoje mięso przygotowane, teraz sobie odstawię je do lodówki i jak tylko je wyjmę, zaczniemy sobie je podsmażać. 2,5 godzinki. Tyle mięsko trzymałem w lodówce. Teraz olej mam już wlany, olej jest rozgrzany. Wrzucam sobie tutaj na patelnię mięso i zaczynamy sobie mięso obsmażać. Pamiętajmy, żebyśmy co chwilę sobie tutaj dobrze to wszystko przemieszali, a teraz w międzyczasie podsmażania mięsa przygotujemy sobie pozostałe składniki. W pierwszej kolejności odcedzamy sobie fasolkę. No jak widzicie, u mnie fasolka czerwona, można powiedzieć, że bordowa nawet, i kukurydza. Wsypuję wszystko tutaj na jedno sitko, bo i tak to wszystko pójdzie do jednej sałatki. Kukurydzy miałem tutaj około 300 gram, fasolki też miałem tutaj około 300 gram. Fasolkę odstawię sobie na bok. No teraz możemy zacząć sobie kroić seler naciowy. Jak widzicie, mam tutaj same łodygi bez listków i tylko te łodygi właśnie będziemy sobie skrawać. Ja sobie tutaj wezmę może tak tylko 3 sztuki i będziemy sobie je kroić na takie plasterki około 1 cm. Myślę, że grubsze nie ma sensu. Seler jest naprawdę dość taki, ma swój specyficzny smak. Kto jeszcze nie jadł selera naciowego, niech spróbuje, niech posmakuje, bo wiem, że nie wszystkim to warzywo smakuje, a jest naprawdę dla mnie oczywiście bardzo smaczne, no i jest bardzo zdrowe. Proszę zobaczyć, tak kroję sobie selerka na takie właśnie, można powiedzieć, księżyce. No i seler ma ładnie skrojony i szybko idziemy zajrzeć, co się dzieje z mięskiem. Mięsko tutaj posmażam dosłownie 5 minutek, nie dłużej, i ja przed chwilą sobie je posmakowałem. Mięciutkie, delikatne, usmażone, idealne. Ja już tego dłużej nie smażę, bo nie chcemy, żeby mięso było w sałatce twarde. Musi być ono soczyste, mięciutkie. I powiem Wam, posmak miodu naprawdę rewelacyjny. Teraz to mięso sobie tutaj odstawię, niech sobie trochę przestygnie, a my kontynuujemy.
Mięso sobie stygnie. Seler już sobie przełożyłem do miski, w której będziemy to wszystko ze sobą mieszać. Jeżeli Wam nie mówiłem, to selera miałem tutaj około 500 gram, ale tego selera u mnie naprawdę jest dość sporawo, proszę zobaczyć, bo ja ten seler naprawdę bardzo lubię. Jeżeli nie jesteście do końca przekonani, możecie tego selera dać śmiało mniej na początek. Myślę, że 200-300 gram w zupełności wystarczy i wtedy się przekonacie, czy Wam smakuje, czy nie. Teraz pozostało jeszcze pokroić żółty ser. Ser żółty 250 gram i ser żółty będziemy kroić w kostkę. Kostkę mniej więcej wielkości kurczaka, ale nie większą. Proszę bardzo, taka kostka sera żółtego, można powiedzieć, że wielkością bardzo zbliżona do selera, no i ciutkę mniejsza od kurczaka. I ten ser od razu też tutaj dodaję. No i ser żółty od razu dodałem. Co teraz? Teraz przerzucę sobie kukurydzę z fasolką. Pozostało dodać mi jeszcze tutaj mięso, które przestygło. Tak, z tą cebulką. Trochę tutaj jeszcze sosu mamy z tego mięsa, też tutaj to wszystko dodajemy. No i teraz dam tutaj na początek 3 łyżki majonezu. Jeżeli byście się chcieli pytać w komentarzu, czy możemy to zrobić z jogurtem naturalnym, jak najbardziej możecie. Ja lubię tą sałatkę z majonezem. Widzę, że mam tutaj jej dość sporawo, więc od razu daję czwartą. Na razie nie doprawiam, teraz tylko sobie to wszystko dobrze wymieszam i zobaczę, jak ona będzie smakowała po wymieszaniu. Skończyłem mieszać, posmakowałem i powiem Wam tak. Ja nie dodaję ani soli, ani pieprzu, bo sałatka jest po prostu idealna. Jest naprawdę rewelacyjna. Co teraz? No teraz pozostało mi ją tylko przełożyć na salaterkę i zaprezentować Wam, jak ona wyśmienicie wygląda. No i sałatka gotowa. Oczywiście nie mogło zabraknąć listka selera do dekoracji. Zaraz Wam pokażę z bliska. Mamy kawałki selera, jest ser żółty, kukurydza, fasolka, kurczaczek w miodzie. No sałatka naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Jeżeli jeszcze nie jedliście selera naciowego, a nie jesteście przekonani, to Was zapewniam, że naprawdę warto, bo ten specyficzny smak tego selera jest naprawdę rewelacyjny. No mam nadzieję, że film Wam się podobał. Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli zrobicie tą sałatkę, jak Wam smakowała. Czekam na Wasze opinie. Zostawcie łapkę do góry. Oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku, powiadomi Was o moich kolejnych filmach. A teraz zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć!